I siema, jeszcze nie złożyłem broni. Witam w tym book haulu. Zapraszam. Książek jest prawdopodobnie, jak liczyłem, piętnaście sztuk. Skończ z tym shitem, przestań uprawiać autosabotaż, upomnij się o własne życie. Przypomina mi to z TikToka. Okładka, ekran, ten napis, a la TikTok. I kolejna książka, tylko gdzie odkładać? Może tutaj. Unfuck yourself, napraw się, mniej myśl, więcej żyj. No, spodobała mi się książka Mądre, że fuck tego autora. I dlatego zamówiłem dwie kolejne. Fajnie się czyta szybciutko i są mądre do, do głębszych przemyśleń. Chociaż język, język jest prosty, ale nie, nie prostacki. A może, jak to określić, dający do myślenia, powiedzmy. Kroniki Jaru, koniec ery. Gdyż zawsze chciałem mieć ten szósty tom. Piąty czy szósty, zaczekajcie. Nie piszę. Ostatni tom zawsze chciałem mieć, nigdy go nie kupiłem i w końcu go załatwiłem sobie. I teraz co tutaj idzie? Zaczekajcie. Obcy trzy, wybaczcie za refleksy, jeśli są refleksy. Tam pod różnymi kątami. I oczywiście Obcy cztery. Obcy jeden i Obcy dwa mam. Tutaj pozdrawiam dziewczyny z Goodreads, które czytają. Też bym musiał się wziąć za Obcego, ale czytam na razie Kroniki Jaru, dziesięć stron dziennie, no tak co drugi dzień powiedzmy. Gdyż mam tyle książek do czytania, jak na przykład tą sto łatwych sposobów, jak przestać się martwić, no to zacząłem czytać, jestem na stronie chyba czterdziestej albo coś koło tego. Dzisiaj ogólnie przeczytałem sto trzydzieści stron, biję jakieś rekordy, ostatnio sto dwadzieścia, sto trzydzieści to nie pamiętam kiedy czytałem. Może rok temu, albo dwa lata temu, albo trzy. I tą książkę też czytam. Jak to powiedzieć, porozmawia, rozmawiaj z odwagą, życzliwością i zaangażowaniem. Ale niestety to jest pod kątem pracy dla menadżerów. Myślałem, że to będzie dla, no tak, dla rozmowy luźnej, wiecie, z drugim człowiekiem. A tutaj jest pod zakład pracy.
No ale coś może wyciągnę z tej książki. Yy, tą książkę nie wiem, kiedy ją przeczytam, ale powinienem ją chyba szybko czytać. Przeczytać znaczy. Jak rozmawiać z lekarzem, aby uzyskać trafną diagnozę i właściwe leczenie. Odkryj lekarskie mity i poznaj prawdę o swoim zdrowiu. No to jest interesująca książka z pewnością. Czekajcie, może podwyższę. Kurczę, chyba za nisko dawałem książki, wam zjeżdżało. A więc może wam podam wyżej. I odstawmy te książki, żeby mi kwiatka nie, nie zrzuciły. I tę książkę już miałem, już myślałem o niej od roku. Człowiek w poszukiwaniu sensu Wiktora E. Frankla. Inspirujący dokument pióra niezwykłego człowieka, który był w stanie znaleźć dobro na samym dnie koszmaru. Głos nadziei z otchłani Holokaustu. Osiem randek, czyli jak ze sobą rozmawiać, żeby stworzyć szczęśliwy związek. W sumie chciałem, miałem inną książkę na myśli, ale jej nie było i, i przyszła mi ta między innymi. Zobaczymy, co z tego wyciągnę. Nie wiem, kiedy to będę czytał akurat tą książkę, gdyż o zdrowiu są ważniejsze rzeczy. Chociaż to też może powinienem poczytać. Tą książkę słuchałem w audiobooku. Bardzo mi się podobała i postanowiłem ją kupić papierową, jak widzicie, ale jest pisana strasznie zagęszczona treść. Strasznie zagęszczona, wam powiem. Ale fajna książka. Optymizmu można się nauczyć, jak zmienić swoje myślenie i swoje życie.
Śpij, jedz i ruszaj się zgodnie ze swoim rytmem okołodobowym. No powiem wam, że jest po dziewiętnastej. Materiał zmontuję, no dzisiaj już go nie zmontuję, gdyż zaraz idę spać. Bądź mądry, szczęśliwy i bardziej wydajny. Jedz jak geniusz. No to też z pewnością dla mnie książka. Nie tylko dla mnie. Niezły stos. Książka, która fajnie, neutralnie pachnie, jak rozmawiać z furiatami. No. Kiedy ją przeczytam, też nie wiem. Też zagęszczona treść. Ciekawe, czy coś z niej zapamiętam, gdyż pewnie masa faktów jest. Jak w takiej jednej, którą czytam, o odporności psychicznej. Też masa faktów. Wszystko jest ważne, wam powiem. I należało, bym musiał powtórzyć tą książkę, co czytam. Kończę ją właśnie, zostało dwanaście stron. I trochę z innej beczki. Zawsze chciałem zamówić tego autora książkę. Dużo zdjęć. Może wam pokażę. Wiecie, co to za książka? Czekajcie. Oczywiście Wojciech Cejrowski, Piechotą do źródeł Orinoco. Wybaczcie za... No i mamy taki stos, zaraz wam pokażę. I taki stos. A ja z wami się żegnam. Nie podnoszę już tego stosu, gdyż później montować materiał i tak muszę zmontować troszkę, gdyż się zająkłem. No i tyle. Mam nadzieję, że mi wybaczycie tą abstynencję od YouTube'a, ale po prostu stawiam sobie za cel naukę Pythona oraz angielskiego. Chociaż powiem wam, z tym angielskim jest ciężko, psychika siada. To dużo szczęścia w nowym roku. Trzymajcie się, na razie.